Cześć! Już za chwilę razem przebędziemy drogę od pustej białej kartki do gotowego produktu. W trakcie nauki poznasz tajniki krojenia, konstrukcji i szycia akcesoriów, a ja przeprowadzę Cię przez ten proces, dzieląc się swoimi trikami i sposobami na opanowanie materii pod igłą. Teraz pokażę Ci po kolei, co razem uszyjemy podczas tego kursu, a w dalszej części filmu omówię założenia szkolenia i sam proces nauki. Nasza nerka ma na imię Emma i może być zarówno damską nerką, może być męską nerką, a jeżeli użyjesz kwiecistego wzoru, może być uniseksowa albo dziecięca. Chodź teraz z bliska zobaczysz, co w niej na Ciebie czeka i czego się nauczysz, szyjąc ją. Emma jest piękną nerką o kształcie łezki. Nauczysz się, jak skonstruować podstawową formę nerki, jak zrobić w niej zaszewki po to, żeby była przestrzenna. Natomiast zobacz, ona jest dosyć mocno pocięta, więc tą podstawową formę potniemy na kawałki i dowiesz się, jak wszywać zamek, jak zrobić kieszonkę w nerce. No i oczywiście komora główna, też pięknie wykończona podszewką. Będziemy wszywać zamek po łuku, więc też się dowiesz co nieco o tym, a do tego zrobimy bajeranckie uchwyty do suwaka. No i dowiesz się, jak zamontować pasek z klamrą i jak go wykończyć. Więcej szczegółów tego, czego się dowiesz z tego kursu, znajdziesz na liście w opisie produktu. Każdy z naszych kursów możesz wybrać w trzech opcjach. Pierwsza z nich to jest od białej kartki do gotowego produktu. I w tej opcji dostaniesz lekcję konstrukcji, krojenia i szycia oraz e-formę z licencją komercyjną, a w dodatku w gratisie dostaniesz drugi kurs, czyli cały wstęp do szycia. Opcja dla tych, którzy chcą się nauczyć tylko konstrukcji, to jest opcja od białej kartki do wykroju. I tam dostaniesz lekcję konstrukcji oraz e-formę z licencją komercyjną. Natomiast ci z Was, którzy wolą tylko szyć z gotowego wykroju, mogą wybrać opcję od wykroju do gotowego produktu. To jest e-forma z licencją komercyjną, krojenie i szycie. I w tej opcji również dostaniesz w gratisie cały wstęp do szycia. Tak jak wspomniałem, zaczniemy od pustej białej kartki i kreska po kresce przeprowadzę Cię przez cały proces konstruowania wykroju. Niezależnie od tego, jaką opcję kursu wybierzesz, dostaniesz również wykrój elektroniczny, czyli e-formę. Jest to plik P D F w formacie A cztery lub A zero, który możesz samodzielnie wydrukować. A w dodatku dostaniesz do niego licencję komercyjną na pięćset sztuk, co oznacza, że możesz korzystać z tego wykroju i projektu w celach handlowych, sprzedając do pięciuset sztuk. Jeśli chodzi o etap krojenia, to oprócz lekcji ogólnej, w której omawiam podstawy krojenia, zobaczysz również cały proces wykrawania elementów z materiału wierzchniego i z podszewki. Zatem wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby uszyć dany projekt. No i wreszcie szycie, czyli najdłuższy i najbardziej ekscytujący proces.
Krok po kroku przeprowadzę Cię przez każdy etap, zobaczysz duże zbliżenia i wszystko będzie dla Ciebie łatwe do zrozumienia. Natomiast, ponieważ wiem, że większość osób, które uczą się szycia, korzysta z maszyn domowych, ja również będę szyć na maszynie domowej. A szycie torebek na maszynie domowej niesie ze sobą różne wyzwania, w związku z czym pokażę Ci, jak sobie radzić z tymi wyzwaniami i jak obchodzić różne problemy, które się pojawią. Moje pierwsze cztery projekty to designerska kolekcja, w której chodzi o to, żeby przekazać Ci jak najwięcej wiedzy. Z jednej strony pokażę Ci podstawowe zasady konstruowania i szycia torebek, ale również masę nietypowych rozwiązań. To wszystko po to, żeby rozwinąć Twoją wyobraźnię i umiejętności do poziomu, który pozwoli Ci tworzyć autorskie projekty. Jednym słowem, nauczysz się bardzo dużo. Aby ułatwić Ci naukę, rozłożyliśmy wszystko na etapy, dzieląc cały kurs na lekcje. I moja rada jest taka, żebyś za jednym posiedzeniem przerabiał bądź przerabiała jedną do maksymalnie dwóch lekcji, a pomiędzy posiedzeniami dawaj sobie czas na zintegrowanie wiedzy. No i też proszę, bądź dla siebie wyrozumiała bądź wyrozumiały. Nie oczekuj od razu perfekcji. Ona przyjdzie z czasem. Trening czyni mistrza. Dlatego jeżeli myślisz o założeniu biznesu opartego na szyciu torebek, zachęcam Cię do ćwiczenia poprzez powtarzanie wykonywania tego samego projektu. To, co za pierwszym razem stanowi dla Ciebie wyzwanie, za piątym będzie już bułką z masłem, ale przede wszystkim powtarzając dany projekt, uczysz się tworzywa, maszyny i samego projektu. I uczysz się wszystkich wyzwań, które po drodze się wydarzają i z każdą powtórką szyjesz coraz lepiej. To wszystko pozwoli Ci rozwinąć swoje umiejętności manualne i też koncepcyjne myślenie przy maszynie do takiego poziomu, że będziesz szyć akcesoria wysokiej jakości, za które Twoi przyszli klienci będą gotowi zapłacić dobre pieniądze. A jeżeli wolisz szyć te projekty na użytek własny, to oczywiście podejdź do kursu z większym luzem. Odpręż się, potraktuj to jak przygodę i dobrą zabawę i sposób na kreatywne spędzanie czasu wolnego. Przy okazji czegoś się nauczysz, a na pewno nieraz na ulicy usłyszysz: gdzie to kupiłaś? I z dumą będziesz mogła odpowiedzieć: sama uszyłam. Tudzież sam uszyłem, <laughs> jeżeli jesteś mężczyzną. Jednym słowem, niezależnie od tego, co wybierzesz, baw się dobrze. <laughs> Bam!